Jeśli chcesz wiedzieć, jak założyć profesjonalny trawnik, obejrzyj ten film do końca, to wspólnie ProDream i Wronkowski Nasiona za chwilę pokażą, co zrobić, jak zrobić i na co zwrócić uwagę, żeby trawnik był wysokiej jakości, żebyś był z niej zadowolony, żeby to była frajda dla całej rodziny albo dla drużyny sportowej. Obejrzyj do końca. Panie Sebastianie, chciałbym mieć trawnik jak marzenie. Kupiłem działkę na wsi. Nie wiem, co tam jest za gleba. Od czego należy zacząć przygotowanie stanowiska pod trawnik, żebym mógł się cieszyć takim trawnikiem i ja i moja rodzina przez wiele, wiele lat.
Dzień dobry. Panie Remiku, no podstawowe pytanie Pan już zadał. Chce Pan mieć trawę czy trawnik? I tutaj przechodzimy do rzeczy. Prawdziwy trawnik wymaga naprawdę nie tylko dobrego założenia, również później pielęgnacji. My w dzisiejszym odcinku pokażemy, jak zakładać trawnik, jak dobierać mieszanki traw do gleby, do stanowisk i mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi większość osób będzie miało już świadomość tego, co zrobić, żeby mieć lepszy trawnik.
Panie Sebastianie, czy mogę Pana zaprosić na moją działkę, żeby mi Pan pokazał, od czego mam zacząć?
Oczywiście, bardzo chętnie przedstawimy wszystkim tutaj, jak zakładać trawnik.
Panie Sebastianie, no mam takie stanowisko. Od czego tutaj zacząć? Bo jestem bezradny, nie znam się na tym, ufam specjaliście.
Stanowisko widać typowo, że tak powiem, pobudowlane, czyli mamy mnóstwo chwastów, rzeczy niepotrzebnych, które nie są niepożądane na trawniku. Nie znamy odczynu gleby, również należy wykonać badania. Mamy tutaj fajne porównanie, mamy stanowisko zacienione, za chwilę przejdziemy, gdzie jest dużo słońca i tu jest również ważny dobór mieszanek. Przede wszystkim należy tutaj usunąć wszystkie chwasty, bądź to chemicznie, bądź później mechanicznie, pozbyć się wszystkiego, kamieni i tego, co jest w trawniku niekorzystne.
No właśnie, Panie Sebastianie, jest mnóstwo chwastów. To od czego zaczynamy? Odchwaszczanie, czy najpierw po budowie wybrać kamienie, gałęzie?
Przede wszystkim odchwaszczanie po to, żeby odsłonić to, co mamy pod chwastami i wówczas zabieramy się za oczyszczanie działki z kamieni, gałęzi, materiałów i resztek pobudowlanych.
No to co? Zaczynamy!
Panie Sebastianie, bo mamy na trawniku całe mnóstwo chwastów. Mamy specyficzny i specjalistyczny skrzyp. Mój tato zawsze powtarzał, jak jest skrzyp na polu, idź sprawdź odczyn gleby. To może byłoby dobrze sprawdzić odczyn gleby.
Oczywiście, za chwilę się tym zajmiemy.
Wystarczy taka laska dostępna w każdym sklepie praktycznie ogrodniczym. Taką próbę gleby oddajemy do stacji chemiczno-rolniczej. Po co? Po to, żebyśmy wiedzieli, jak następnie poukładać plan nawożenia. Nawożenia w makro i mikroelementy. Ale zacznijmy od odczynu gleby. Nie wiemy, co jest na działce. Nie wiemy, czy poprzedni właściciel, poprzedni użytkownik regularnie nawoził, wapnował, czy odczyn jest uregulowany. Pomyślność i wygląd tego trawnika będzie w bardzo dużym stopniu zależał od tego, co mamy w glebie. A jak już mamy odczyn uregulowany, jak mamy składniki pokarmowe na poziomie co najmniej optymalnym, możemy dalej poukładać plan nawożenia i możemy poukładać co? Przejść do siewu. A jak siewu? To do kwalifikowanego materiału siewnego najwyższej jakości, nieprzypadkowo wybranej mieszanki, do każdego stanowiska odpowiedniej konfiguracji. A jednak jeden nam uciekł, jednego przegapiliśmy. Panie Sebastianie, chwastownik mamy zlikwidowany. Mam pewne niewyrównany teren, tu dołek, tam góreczka, tu dziury. Co dalej zrobić?
Tak, przygotowaliśmy sobie wstępnie teren. Teraz będziemy nawozić nową ziemię po to, aby zniwelować nierówności, które powstały podczas prac budowlanych, a i żeby to estetycznie również wyglądało, zlicowało się z obrzeżami i wykończeniem ogrodu.
Już jesteśmy na końcowym etapie przygotowywania stanowiska. Jeszcze chwila. Mamy nawiezione, mamy odchwaszczone, mamy wyrównaną glebę. Za chwilę będzie czas na siewy. A jak siewy, to tylko Wronkowski nasiona. Panie Sebastianie, przywieźli mi ziemię. Miała być żyzna, miała być torfowa, miała być taka pod trawy, a coś wydaje mi się, że jest uboga, frakcje są dosyć przepuszczalne, jest to piasek. Co mogę jeszcze zrobić na tym etapie?
To znaczy tak, ziemia, którą ten inwestor sobie zamówił, została przywieziona, jest to ziemia z pól i ona w tej chwili tak naprawdę Niezbyt nadaje się do trawników ze względu na to, że jest mało przepuszczalna i jest mało żyzna, dlatego za chwilkę będziemy wzbogacać ją poprzez mieszanie tego, co tutaj widzimy, torfu i piasku. Ta mieszanka torf, piasek plus ta ziemia, która tutaj jest. Jak widać po przejechaniu glebozarką separacyjną powinien być puszek, natomiast ona z powrotem mocno się zbija po kilku przejściach. Musimy sprawić, żeby korzeń miał gdzie rosnąć, a jak będzie rósł korzeń, to i będzie ładna trawa.
Mamy już prawie przygotowane stanowisko. Czy coś jeszcze musimy przygotować?
Zgadza się, tak jak Pan powiedział, wcześniej stwierdziliśmy, że ziemia jest, kolokwialnie mówiąc, zbyt ciężka, więc postanowiliśmy ją użyźnić torfem oraz piaskiem. Jest to bardzo prowizorycznie wyrównane. Za chwilę całość, czyli ziemia nawieziona, torf i piasek będzie wymieszane ze sobą. Wtedy Państwo zobaczą różnicę pomiędzy poprzednią glebą a tą, w którą będziemy wysiewać już docelowo nasiona.
Czyli ostatni etap mamy przygotowywania stanowiska, dalszy etap siew.
Prac. Zgadza się.
To co? Przystępujemy do działania.
Działamy.
Nasiona czekają. Na półkach marketowych są setki różnych kolorowych pudełek, mieszanek. Pan się zawodowo zajmuje trawnikami. Dlaczego skoncentrował się Pan na mieszankach firmy Wronkowskiej? Dlaczego poleca Pan je do osiewu?
Wiele lat stosowałem nasiona, można powiedzieć, konkurencji, natomiast w momencie zetknięcia się z firmą Wronkowski i wypróbowaniu materiału siewnego, jeżeli chodzi o trawniki, zdecydowałem, że po ponad 10 latach pracy w ogrodach przechodzę na te mieszanki. Dlaczego? Bardzo proste. Bardzo duża siła i skuteczność przede wszystkim kiełkowania, super zadarnienie murawy naprawdę w bardzo krótkim czasie, szczególnie gdy jeszcze inwestor, osoba zakładająca trawnik, choć troszeczkę serca w to włoży, przyłoży się do podlewania i do pielęgnacji, to naprawdę jest efekt bardzo, bardzo wyśmienity.
Ostatnim etapem, na początkowym etapie zakładania trawnika jest pierwszy, ale ostatni etap. To jest pierwsze koszenie trawy. Trawę mamy zasianą, wracamy na to stanowisko. Pan nas przetestował. Po ilu dniach już były wschody trawy?
Pierwsze wschody pojawiły się już bodajże po 6-7 dniach, natomiast było to miejsce, gdzie przykryliśmy całość agrowłókniną wiosenną. Stworzył się bardzo specyficzny klimat sprzyjający trawie i na początku klienci dzwonili i powiedzieli, że są same chwasty. Postanowiłem podjechać, sprawdzić to i sam naprawdę nie wierzyłem, że trawa po tak krótkim czasie potrafi zacząć kiełkować.
Czy to były chwasty, czy to była trawa?
Nie ukrywajmy, że chwasty również się pojawiły, bo to nie ma na to rady, że zawsze coś wyjdzie, natomiast w bardzo dużej mierze była to trawa, która tworzyła efekt już zielonej poświaty na glebie.
Czy w takim razie przeprowadzamy jeszcze jakiś zabieg po wschodach na chwasty?
Tak, warto jest zrobić pielęgnacyjny, zrobić oprysk środkami selektywnymi tylko na chwasty, które nie ruszą nam młodej trawy.
Pielęgnacyjnie.
Dbać, nawozić, podlewać i przede wszystkim kosić i cieszyć się.
O dobór herbicydów zapraszamy do specjalistów. My jesteśmy od traw, możemy dobrać mieszankę na trawniki praktycznie każde. Natomiast chcielibyśmy jeszcze przejść do etapu pierwszego koszenia, dlatego że to jest też bardzo ważne. Proszę Państwa, jesteśmy w miejscu, gdzie niedawno był zakładany trawnik. Panie Sebastianie, ile dni temu był posiany trawnik i położona agrowłóknina?
Agrowłóknina była położona dokładnie 11 dni temu. Warunki pogodowe jakie były, takie były. Tutaj nie ma automatycznego systemu nawadniania, więc można powiedzieć ręczne nawadnianie tylko wchodziło w grę, a że to jest placówka i nie ma możliwości podlewania nocnego, tak jak to się powinno odbywać, więc to były ranne i godziny. Dlatego w tej chwili tutaj mamy przykład wzrostu trawy, która była, się mówię, siana 11 dni temu. Jak na te warunki uważam, że to jest mega wynik i naprawdę, żeby wszyscy producenci nasion traw mieli chociaż zbliżone procenty, to byłoby naprawdę super.
Jesteśmy w miejscu, gdzie klient jest wyjątkowo wymagający, bo to są dzieci. Sprawdzimy zatem, czy trawnik już powschodził.
Oczywiście.
Panie Sebastianie, trawa jest dosyć wysoka, za chwilę będzie pierwsze pielęgnacyjne koszenie. Jak pan zaleca kosić trawnik za pierwszym przejazdem?
Trawnik należy skosić za pierwszym przejazdem, tak jak powiedział, na pewno nie później niż trawa będzie miała 10 do 12 cm. To jest taki ostateczny termin, kiedy powinno się skrócić i też skracamy nie więcej jak 1/3 wysokości. Tutaj natomiast jesteśmy w dobrym momencie wegetacyjnym trawy, ponieważ źdźbła jeszcze nie są na tyle wykształcone, że jest zbyt duża. Zrobimy to tylko kosmetycznie, po to, aby przy samej ziemi, przy samej glebie trawa puszczała następne pędy, żeby ona się zadarniała, a nie szła nam w górę. Tutaj akurat, tak jak Pan powiedział, jest posiana mieszanka traw wronkowskiej, ale to jest specyficzne miejsce, bo to jest żłobek, po tym będą biegać dzieci, więc to jest ta posiana trawa boiskowa, odporna na wydeptywanie.
Odporna na dzieci.
Tak, na bieganie dzieci.
Odporna na intensywne użytkowanie, na bieganie dzieci. I tym optymistycznym akcentem, panie Sebastianie, zapraszamy do współpracy. Dziękujemy bardzo. Firma ProDream.
Firma Wronkowski Nasiona.